W naszym mieście Łodzi.
Dziękuję. Kierownik musi powiedzieć dwa słowa, czy się stroje podobają.
Panowie są zajebiste, także szacun dla Tomadeksu i dla Kizy. Naprawdę są zajebiste. A dresy liściowe są najładniejsze na świecie.
Zawodnicy nigdy nie lubili dresów Siny poprzednie, bo były strasznie, przepraszam, kobiety są, wiecie, no takie beznadziejne, ale teraz od, odwalili taki sprzęt, że czapki z głowy. Dzięki serdeczne w imieniu zawodników.
Ja w tym czasie może już e, zadam jedno pytanie e, trenerowi. E, panie trenerze, jak ten właśnie okres przygotowawczy z punktu widzenia zawodników ok, a czy pan jest zadowolony e, z tego wszystkiego, co działo się przed rundą rewanżową?
Tak, ja jestem zadowolony przede wszystkim z tego, jak funkcjonowali zawodnicy, w jaki sposób realizowali ten okres dosyć ciężki dla nich. I w tym momencie doszliśmy już do takiego momentu, gdzie z niecierpliwością oczekujemy inauguracji tu u nas w domu na L K S.
Dziękuję. Łódź kocha sport. Te literki się układają w L K S w tym zdaniu. Proszę o tym pamiętać. Kiedy L K S będzie miał ten obiekt, kiedy te obiekty, na których będziemy mogli trenować?
Przede wszystkim pozdrawiam wszystkich kibiców Łódzkiego Klubu Sportowego bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, wiecie już, że w listopadzie podpisaliśmy umowę na zaprojektowanie i wybudowanie boiska na Alei Unii z zachodnią trybuną. Wartość tej inwestycji wynosi prawie dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. Termin wykonania tej inwestycji to dwudziestego szóstego lipca przyszłego roku. To dobra data, to e, ekstraordynaryjny termin. Jestem przekonany, że wtedy e, w drugiej, w drugiej e, połowie przyszłego roku Państwo będziecie już grać na e, fantastycznym boisku e, i w drugiej lidze, tak sądzę. Ale tak, brawo dla zawodników Łódzkiego Klubu Sportowego, bo to e, będzie ich, e, przede wszystkim ich sukces, ale e, interesują Państwa jeszcze inne obiekty. E, za tydzień, mam nadzieję, w niedzielę mecz na e, bardzo szybkim terminie w przygotowanym boisku, e, starym boisku tutaj w bezpośrednim sąsiedztwie hali, a obiekt, który jest bardzo ważny dla szkolenia, dla treningu, myślę o tym obiekcie przy ulicy Minerskiej, będzie gotowy najpóźniej do końca kwietnia, ale pogoda bardzo sprzyja Łódzkiemu Klubowi Sportowemu, może to się zdarzyć nawet dwa tygodnie wcześniej.
A ja mam jedno pytanie do was. Grube w Łodzi jest!